Magazyn Reporterów Zdarzenia. Witam Państwa i zapraszam na nasz program, w którym dziś powracamy do sprawy zaginionego przed trzema laty Mateusza Żukowskiego. W studiu autor reportażu czeka już na Państwa telefony Paweł Gregorowicz, a ja zapraszam na sam reportaż. Rodzice w dalszym ciągu nie tracą nadziei na odnalezienie Mateusza. Niedawno do problemów państwa Żukowskich dołączyły kłopoty finansowe. Banki, w których pobrali kredyty na poszukiwanie syna, upominają się o zaległe raty i naliczają odsetki. Zapraszam na reportaż Pawła Gregorowicza.
dwudziestego szóstego maja dwa tysiące siódmego roku około godziny czternastej Mateusz wyszedł z domu z kolegami pobawić się w położonym niedaleko parku. Do chwili obecnej nie wrócił. Rodzice nie dają za wygraną i nadal szukają syna. Wysłali do nas maila, w którym piszą.
Na poszukiwania syna wydaliśmy masę pieniędzy. Mamy ogromny dług. Nie wiemy, kiedy uda się nam go spłacić. Nie mamy stałego dochodu. Prosimy o pomoc.
W ten dzień myśmy pojechali na, na ryby, ale to jeszcze było tak, że ja siedemnastego maja kupiłem skutera i tu już dzieci nikt nie chciał jechać moich na ryby, a on pojechał ze mną na te ryby, no i żeśmy siedzieli tam do godziny po czternastej dwadzieścia, żeśmy stamtąd wyjechali, bo słońce grzało. Przyjechaliśmy do domu w pół do trzeciej, włączył sobie komputer, no i po prostu siedział przy komputerze. No ale ja mówię, ja się położę, bo mnie gdzieś to głowa boli. Przebudzam się, godzina szesnasta, jego nie ma. Wziąłem drugiego syna Pawła, no i z tym Pawłem pojechaliśmy na, na zalew. Przyjeżdżamy z zalewu dwudziesta pierwsza. Pytam się żony, czy jest syn. Ona mówi, że nie ma. Mówi, nie był z tobą? Ja mówię, nie. No to zaczęliśmy szukać po sąsiadach. Żona była po zmianie nocnej, położyła się spać. Córka spała, to najmłodsza. No i zacząłem jeździć, jeździć tu po sąsiadach, się z początku pytać, nikt tu mi nic nie powiedział.
Pan Andrzej kontynuował poszukiwania. Rozmawiał z dziadkiem chłopców, którzy tego dnia bawili się z jego synem.
Ubrania myśmy znaleźli nad wodą z naszą policją, no bo już jak ten nam dziadek powiedział, że poszedł do Tarnogóry, że popłynął z prądem, to znakiem, że nas naprowadził na trop. Przyjechała policja, poszliśmy z policją nad wodę. Nad wodą żeśmy znaleźli ubrania zwinięte w rulonik, ponadmetrowych pokrzywach przyduszone były. No i także to czekało, było zgłoszone do nurków, nie pamiętam, to było czy po jedenastej w nocy chyba, czy coś. Nurkowie przyjechali, ale była straszna mgła, że nie mogli nic w ogóle działać, tylko się rozwidniło, zaraz akcję podejmę, podjęli, poszukiwaczom szukali. Dobrze, w sumie nurków miałem siedemnaście razy, co ostatnim razem już nawet państwo nie miało pieniędzy, to Lublin przyjechał w ramach szkolenia tutaj. A najnowszy sprzęt, jaki ściągnąłem, to z marynarki z Bydgoszczy. Wszystko, które, które sprzętyśmy załatwiali, to tylko my. Policja swoją drogą służbowo nic nie mogła zrobić. Wykonaliśmy masę telefonów. To po prostu się nie, nie, nie da opisać tego.
Poszukiwania Ma- Mateusza trwają już ponad trzy lata. Zaginął on dwudziestego szóstego maja dwa tysiące siódmego roku. W tej chwili sprawdzamy wszelkie informacje mogące przyczynić się do odnalezienia Mateusza. Kilkakrotnie rzeka była przeczesywana przez płetwonurków, był pies do wyszukiwania zapachu zwłok ludzkich, była użyta echosonda, kamera termowizyjna. Także tych środków naprawdę było wiele. Prowadzone są też czynności operacyjno-rozpoznawcze, takie, które no, pozwolą nam ustalić, gdzie Mateusz może przebywać.
On jak zaginął, to jesteśmy już w strasznych długach teraz, bo przez niego się wszystko nam porujnowało. No w jednym banku wziąłem dwadzieścia tysięcy, w drugim wziąłem trzy tysiące. To wszystko naszło na poszukiwanie syna, a żona wzięła czterdzieści. No ale teraz ten procent, to dzisiaj też dostałem już przed, przed jak to się mówi, przed, przedsądowe ten, e, egzekucję. Ja się też tym nie przejmuję, bo mam tu też duży żal do, do zusu, który mi zatrzymał rentę. Nie wiem z jakich powodów, brałem rentę pięć lat, miałem podstawę, wszystko. Rentę mi zatrzymali i teraz nie mam w ogóle nawet za to ani spłacać. Żona nie pracuje, wyjechała za granicę. Wyśle mnie te tysiąc trzysta złotych, kurde, no bo dwa razy mi w tygodniu wysyła. To tylko nam na życie wystarczy. No i co, co, co tu dalej dużo gadać.
Osoba, która ma problem ze spłatą kredytu, e, powinna się zwrócić do nas z pismem. Takie pismo można złożyć w najbliższej placówce, w oddziale, w którym przedstawi swoją propozycję spłaty kredytu. Na tej podstawie my jesteśmy w stanie podjąć e, rozmowy z takim klientem i e, zaproponować rozwiązanie, które będzie korzystne dla klienta i też dla banku.
Spekulacji na temat tego, gdzie jest Mateusz, jest wiele. Pan Andrzej skrupulatnie sprawdza każdy trop.
Dostałem z Grecji linka od takiej pani, która założyła Natalia Zaten. Program mają telewizyjny, którym prowadzę od dwa tysiące ósmego roku. Radio Euzuni się nazywa i tam jest nadawane na całą Polonię. Komunikat o Mateuszu idzie trzy razy dziennie, komunikat idzie. Program się zaczyna od siedemnastej do godziny dziesiątej, trwa tam jest godzinę czas do przodu, no. Także od tygodnia czasu, calutki czas mówię o, o, o Mateuszku, także Jestem z tego bardzo zadowolony. Też nawiązała kontakt z kobietą z Niemiec, która wydrukowała dwieście plakatów, rozdała kierowcom z busów szkolnych. Zgłosiła się też do radia niemieckiego, które zapłaciła za to pieniądze i miał raz komunikat pójść na niemieckiej linii po prostu na temat poszukiwań Mateusza. Dru- druga się podjęła pani też, koleżanka też znajoma przez internet z Niemiec. Zgłosiła Mateuszka i jest Mateusz wydrukowany w niemieckiej księgarni na książce. Jest też w gazecie. Jest zgłoszony do niemieckich detektywów i do telewizji. Mateuszek chodził tutaj do tej szkoły właśnie na górze, a po ostatnim sygnale, który nam dała, dała wróżka, to żeśmy po prostu tutaj z córką kopaliśmy. Ona pytała się, tak, to, to tu Mateuszek zakopany jest? No i cały czas go wspomina.
I nie udało się tutaj Mateusza znaleźć.
Nie, nie udało się znaleźć. Po prostu kopałem i zaczęła woda podchodzić w tym miejscu. Nawet jakby był zakopany, bo tak kolega też powiedział, że mu się przyśnił tu właśnie w tym miejscu, że jest zakopany.
A inne miejsca, które wskazywali wam ludzie?
No po prostu nie tego. Jeszcze tak nikt nie, nie stwierdził dokładnie, co mieliśmy ostatnio radiostekę tego z Tomaszowa, co okazało się też, że go tam nie ma. No to cały czas wierzymy, że żyje, ale pomału nadzieja umiera.
Jak na razie nie wiemy, gdzie jest Mateusz. Jeżeli ma ktokolwiek jakiekolwiek informacje mogące przyczynić się do odnalezienia Mateusza, bardzo prosimy o kontakt z nami.
Jeden z banków, wobec którego państwo żukowscy mają zobowiązania, zgodził się pomóc i zaproponował ugodę. Rodzice są przekonani, że Mateusz się znajdzie i znów będą szczęśliwą rodziną. A w naszym studiu gość, mecenas Maria Malewska. Witam panią serdecznie.
Dzień dobry.
Pani mecenas, co jeszcze można w tej sprawie zrobić, jak pomóc tej udręczonej chyba rodzinie?
No wstrząsająca jest ta historia. Oglądałam ją naprawdę z mieszanymi uczuciami. Rzeczywiście godna podziwu jest postawa tych rodziców, którzy robią wszystko, żeby odnaleźć swojego syna.
Nie bacząc na koszty.
Dokładnie. W momencie, kiedy zaciągali te kredyty, z tego co się zorientowałam, ich sytuacja materialna była lepsza niż dzisiaj. Nie przewidywali, że stracą pracę, że będą bez środków do życia i że ta ich taka stabilna rzeczywistość i to ich życie tak, tak drastycznie się zmieni. Myślę, że co, jedno, co możemy zrobić, bo od strony prawnej to możemy co doradzić.
Dogadanie się z bankami, które zawsze mają taką możliwość, że mogą odroczyć termin spłaty tego kredytu, poczekać na lepsze czasy.
Tu jeden z banków zadeklarował taką gotowość.
To chciałam, żeby tego słowa dotrzymał, bo sytuacja jest wyjątkowa. Każdy z nas może z podobnym nieszczęściem się zetknąć i należałoby zaapelować do banku, gdzie, gdzie pracują ludzie tacy jak my i myślę, że, że ta rzeczywistość tych, tych słabych ludzi, bo oni są słabi w tym momencie, i materialnie, i psychicznie.